Na świecie są tylko dwa typy ludzi, ci, którzy ciężko pracują, aby osiągnąć swoje cele, i ci, którzy szukają wymówek, dlaczego ich nie osiągnęli. Modlisz się o deszcz, ale musisz być gotowy na błoto, ból i zmęczenie, to wszystko jest częścią procesu wzrostu. Sukces nie zależy tylko od tego, co zrobiłeś w przeszłości, ale od tego, co jesteś gotów zrobić od teraz. Droga do sukcesu nieuchronnie prowadzi przez porażkę, musisz zmierzyć się z własną niekompetencją, aby odkryć, jakie postawy musisz rozwinąć. Zmieniając swoje myślenie, zmieniasz swoje życie. Umysł jest kluczem, który prowadzi twoje życie w nowych kierunkach. Będziesz albo pracować, aby osiągnąć to, czego chcesz, albo szukać wymówek. Czy kiedykolwiek zrobiłeś coś istotnego i konsekwentnego? Jeśli nie, to dlatego, że brakowało zaangażowania i determinacji. Nic wielkiego nie dzieje się, gdy śpisz. Musisz przekształcić niemożliwe w możliwe, czasem głęboko modyfikując swoją strukturę psychologiczną. Kiedy zmienisz tę strukturę, siła woli staje się niepotrzebna. To są postawy, które odróżniają ludzi działających od narzekających. Jeśli narzekasz, marnujesz energię na negatywność zamiast inwestować w to, co naprawdę ważne, aby osiągnąć swoje cele. Decyzje mają ogromną moc. Musisz przyjąć różne stanowisko i dążyć do tego, by być lepszym jutro niż byłeś dzisiaj, bez potrzeby przewyższania innych, tylko siebie samego. Jeśli boisz się wspinać, nie zasługujesz na szczyt góry. Kiedy ktoś podejmuje nieodwracalną decyzję, ciało, inteligencja, mózg i wszechświat zajmują się resztą. Czas jest nową walutą, czas, który poświęcasz na przygotowanie i transformację, jest kluczowy. Aby dotrzeć tutaj, ile wyzwań już pokonałeś? Ci, którzy chcą zmiany, nie zmieniają się jutro, zmieniają się teraz. Wielkie osiągnięcia wiążą się z problemami i ciężką pracą. Trudności są częścią procesu. Jeśli chcesz czegoś wielkiego, będziesz musiał zmierzyć się z porażkami i wyzwaniami, zanim odniesiesz sukces. Musisz przyjąć nawyki osoby, którą chcesz się stać. Jeśli chcesz sto procent wyników, nie możesz poświęcać tylko sześćdziesięciu procent wysiłku. Największe lekcje są w błędach i porażkach, w stracie i bólu. Chodzi o przygotowanie i zmianę postaw, natychmiastowe decyzje, które zmieniają twoje życie. Nigdy nie pozwól nikomu definiować ciebie. Cena, którą jesteś gotów zapłacić, określi grę, w którą będziesz grać. Granice narzucasz sobie sam przez swoje przekonania, często odziedziczone od rodziny i przyjaciół. To od ciebie zależy, aby rozszerzyć te granice. Jeśli jesteś gotów zapłacić cenę, możesz osiągnąć znacznie więcej, niż sobie wyobrażasz. Kiedy uwierzyłeś w swoje granice, pozostawiłeś wielką część swojego życia niewykorzystaną. Wyzwanie polega na zrozumieniu, dlaczego zawiodłeś w przeszłości i co jest teraz inne. Nie pozwól, aby wątpliwości innych stały się twoimi. Jeśli wierzysz, że nie możesz, nie będziesz mógł.
Ludzie, którzy robią to, co ty chcesz robić, wiedzą rzeczy, których ty nie wiesz. Poszerzanie horyzontów jest kluczowe. Nigdy nie pozwól nikomu powiedzieć ci, co możesz lub czego nie możesz zrobić. Jeśli chcesz więcej od życia, to dlatego, że uważasz, że na to zasługujesz. Okazja jest dostępna dla każdego. Jedyną osobą, która wie, co możesz zrobić, jesteś ty sam, pod warunkiem, że dasz sobie szansę. Przyszedłeś na ten świat, aby wygrać. Walka i wzrastanie są bolesne, ale warto. Zatrzymaj się i pomyśl, ile twoich zmartwień jest pod twoją kontrolą. Błąd tych, którzy chcą zmiany, polega na czekaniu na chęć zmiany przed działaniem. Wielkie zmiany rzadko przynoszą natychmiastowe nagrody. Z dojrzałością trudności stają się możliwe do pokonania. Jakie są twoje cele? Wstawaj wcześnie, ucz się, bierz udział w kursach, przekształcaj swoje życie. Cena, którą trzeba zapłacić, może być wysoka, ale jest konieczna. Czas wyjść z cienia i zająć centralne miejsce w swojej własnej historii. Przestań obwiniać świat, kryzys, swoich rodziców czy szefa. Okazja jest dostępna dla każdego. Życie zmienia się, gdy zdecydujesz, że się zmieni. Przeciwieństwem sukcesu nie jest porażka, lecz poddanie się. Wytrwałość jest kluczowa. Weź odpowiedzialność za swoje życie i wytrwaj, nawet w obliczu przeszkód. Nie ma porażki w braku sukcesu, tylko w poddaniu się. Kontynuuj próbowanie, naukę i adaptację. Życie jest pełne walk, ale to, jak na nie reagujesz, zależy od ciebie. Odrzuć wymówki, ucz się na błędach i dąż do życia, które chcesz prowadzić. To, co zasiejesz, zbierzesz. Porażka jest częścią procesu. Bądź wytrwały i próbuj różnych ścieżek, aż osiągniesz swoje cele. Nie pozwól, aby przeszłość zablokowała twoją przyszłość. Jedyną miarą sukcesu jest stawanie się lepszym człowiekiem niż wczoraj. Wzrost boli, ale warto. Podejmij ryzyko, bądź odważny i działaj. Nie porównuj się z innymi, porównuj się z sobą samym z wczoraj. Wzrost odbywa się w trudnych sytuacjach. Nowość nie leży w monotonii, lecz w robieniu czegoś, czego nigdy wcześniej nie robiłeś. Stracony czas nie wraca, ale możesz zrobić coś dzisiaj, aby zmienić przyszłość. Bądź dobry w tym, co robisz, abyś mógł być dumny z tego, kim się stałeś. Wzrost jest wart wysiłku, więc bądź odważny i pokonaj swoje ograniczenia. Gdybyś miał przeżyć swoje życie jeszcze raz, co byś zrobił inaczej? Podejmowałbyś więcej ryzyka. Nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Siła do działania wynika z potrzeby wyrażenia siebie. Życie jest wyzwaniem, ale z wytrwałością i działaniem możesz osiągnąć to, czego pragniesz.